Jak chcecie kupić duże mieszkanie, umówmy się około stumetrowe, to to mieszkanie, mówiąc krótko, to musi być petarda. Każdy wie, że jak wejdzie do tego mieszkania, to się po prostu zakocha.
Mamy tutaj największy lejek, jeśli chodzi o stronę kupującą, bo mamy i osoby, które kupują mieszkanie na start, osoby, które kupują mieszkanie dla rodziców, inwestorów, którzy dalej kupują na wynajem. Jest zawsze klient gotówkowy na taki mały produkt.
Jakbyśmy zrobili ankietę i zapytalibyśmy, ile z tych osób inwestuje w małe mieszkania, to na stu inwestorów setka by powiedziała, że obraca małymi mieszkaniami.
Cześć! Tu Patryk Sołtysiak, a ty jesteś na kanale Flip na Pierwotnym, gdzie razem z Maciejem wymieniamy się właśnie wiedzą i doświadczeniem w zakresie obrotu mieszkaniami na tym rynku, czyli na rynku pierwotnym. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak w tych trudnych i nieprzewidywanych czasach na rynku nieruchomości nie stracić i jakie mamy strategie właśnie w inwestowaniu w obrocie mieszkaniami na rynku pierwotnym. Maciej, to może od razu przejdźmy do rzeczy, do konkretów. Co robisz na co dzień z tymi mieszkaniami, czyli what do you do for a living?
Generalnie na co dzień to nimi żyję, ale nie każdy może chciałby mieć taką strategię, żeby sto procent swojego czasu poświęcić na nieruchomości. Ale wrócę do tego zagadnienia, które poruszyłeś na początku, bo dzisiaj mamy taką sytuację, że z jednej strony ta niepewność, mamy ten konflikt za wschodnią granicą i tak dalej, i tak dalej. Jest zespół czynników, który mm, powoduje, że inwestorzy, docelowi klienci, właściciele tych mieszkań zaczynają się zastanawiać, jak to będzie. My tutaj skupiamy się na inwestorach, czyli mówiąc krótko na fliperach, którzy chcą zarabiać na nieruchomościach na rynku pierwotnym. Ja, w jaki sposób oni mogą zabezpieczyć swoje portfele. Więc moim zdaniem kluczem do tego jest to, żeby nie stawiać stu procent swojego majątku na dźwigni. Popularne systemy inwestowania, które, z których zresztą sami jak najbardziej korzystamy, typu dziesięć dziewięćdziesiąt, dwadzieścia osiemdziesiąt czy nawet pięćdziesiąt na pięćdziesiąt ostatnio dość popularne na rynku, no to nie może być czegoś takiego, że jest inwestor, który dysponuje powiedzmy milionem złotych i on kupi w systemie dwadzieścia osiemdziesiąt mieszkań o nominalnej wartości pięć milionów złotych, wybuchnie ponownie pandemia, cokolwiek się wydarzy na rynku, będzie negatywna rekomendacja K N F-u i się okaże, że nikt nie ma zdolności kredytowej w tym kraju, co już mieliśmy przyjemność mieć w zeszłym roku i w tym momencie cały ten kapitał zapłacony do dewelopera, na przykład w formie zadatku, mu przepadnie. No jest to skrajnie nieodpowiedzialne, żeby sto procent majątku postawić na dźwigni, tak naprawdę, którą zaoferuje nam deweloper. Tutaj trzeba wrócić do podstaw inwestowania i Jak najbardziej. Kupowanie w harmonogramie tak, ale za dwadzieścia do trzydziestu procent swoich oszczędności, swojego kapitału przeznaczonego na inwestowanie. Pozostała część niech będzie w tak zwanych bezpiecznych inwestycjach, gdzie płacimy do dewelopera sto procent wartości, wykupujemy to mieszkanie, wiemy, że nic już nam nie grozi, w razie czego będziemy mogli je wynająć, mamy bezpieczny produkt, a poprzez jego zbycie będziemy mieli na wykup tych mieszkań kupionych w systemie jakimkolwiek, dziesięć dziewięćdziesiąt, dwadzieścia osiemdziesiąt, trzydzieści siedemdziesiąt. Tutaj wiadomo, że jest dowolność, ale żeby mieć zawsze na pokrycie tej inwestycji, która jest zalewarowana. Oczywiście trzeba to poukładać na osi czasu, ale to jest filar do tego, żeby nie inwestować stu procent kapitału na dźwigni.
No to na co stawiasz obecnie swój majątek w takim razie?
Majątek to bardzo optymistycznie powiedziałeś, ale powiedzmy, że kapitał, który mam do zainwestowania, to dzisiaj mam ustawiony w dwóch końcach powierzchni mieszkaniowych. Z jednej strony są to małe, łatwo zbywalne mieszkania do czterdziestu pięciu, powiedzmy nawet do pięćdziesięciu metrów, bo wszyscy mówią, że małe dwójki to czterdzieści metrów, łatwo zbywalne mieszkania jak najbardziej tak, ale trzypokojowe mieszkanie o powierzchni pięćdziesięciu metrów jest tak samo łatwo zbywalnym produktem, bo on jest po prostu deficytowym towarem na rynku. Na po drugiej stronie mm, są mieszkania duże, około stumetrowe, czyli powiedzmy między dziewięćdziesiąt a sto piętnaście metrów, które są wykupione, tak, czyli z założenia te mieszkania nabywam po to, żeby je wykończyć w odpowiednio wysokim standardzie, tak naprawdę analogicznym do standardu inwestycji i znaleźć docelowego właściciela nieruchomości. I ten towar taki łatwo zbywalny, płynny, typu te trzydziestki, czterdziestki do pięćdziesięciu metrów, ale pamiętajcie, że pięćdziesiąt metrów czy pięćdziesiąt jeden to muszą być trzy pokoje, żeby się nie okazało, że ktoś kupi pięćdziesiąt cztery metry, dwa pokoje bez możliwości wydzielenia trzeciego pokoju. Odniesie się, że to jest ten sam segment mieszkań. Nie, tu mówimy o pięćdziesięciometrowych mieszkaniach trzypokojowych, to jest ten łatwo zbywalny produkt, który spokojnie można nabywać na dźwigniach, bo jest bardzo duże prawdopodobieństwo sprzedania tego jeszcze na etapie budowy, a z drugiej strony ten filar, czyli ta podstawa, zabezpieczenie kapitałowe w dużych mieszkaniach i trzeba mieć to na względzie, jak robicie sobie Excela do tych nieruchomości, że od momentu odbioru kluczy poprzez dużo dłuższe wykończenie, ono trwa około trzy miesiące, szukamy klienta, to trzeba by było przyjąć, że dzisiaj czas obrotu na takim mieszkaniem to jest między dziewięć a dwanaście miesięcy. W zależności oczywiście jak go wymarżujecie. Jak przesadzicie z marżą, no to będziecie bliższej bandy dwunastu miesięcy całej transakcji. No jeżeli ona będzie zdroworozsądkowa, to powinno to wszystko wynieść około dziewięciu miesięcy przy dzisiejszym rynku.
No powiem szczerze, ja taki bogaty jak ty nie jestem i, i dużych mieszkań swoim kapitałem nie rezerwuję, znaczy jedynie jakąś część, powiedzmy, jeżeli jest to inwestycja w trakcie budowy, jest ciekawsza nieruchomość, to poświęcę swój kapitał, zarezerwuję taką większą nieruchomość stumetrową, ale jednak no mam ten kapitał rozłożony na małe mieszkania głównie. Są to mieszkania do czterdziestu pięciu metrów, a te duże staram się jednak znaleźć na nie inwestorów.
żeby to był kapitał obcy. Dlaczego? No dlatego, że ja lubię spać spokojnie i lubię, jak co miesiąc coś mi na to konto wpływa, wypływa, jak coś się po prostu dzieje. I, i w przypadku tych małych mieszkań, mówiąc szczerze, to co ty powiedziałeś, ja, ja tak robię, no bo yy, myślę o tym, co się będzie działo przez najbliższe osiemnaście miesięcy, co będę miał w tym portfelu, więc układam sobie te mieszkania na osi czasu, ale z bardzo dużym prawdopodobieństwem stawiam na to, że ja je, jak zarezerwowałem w trakcie budowy, to ja też je w trakcie budowy sprzedam. I tak się w gruncie rzeczy działo, przez co miałem niższe zyski jednostkowe od takich mieszkań, bo to są małe lokale, więc jak pewnie dobrze wiecie, nie zarabiamy tutaj dwieście, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, a ty takie strzały miałeś w swoim życiu od tych większych mieszkań.
No tak, ten wynik można uznać, że jest powtarzalny, tylko tak jak trzeba zwrócić uwagę na bazę, którą trzeba zainwestować. Jeżeli mamy na myśli Poznań, Wrocław, Łódź, no to na dzień dzisiejszy z wykończeniem to jest poziom około miliona dwustu tysięcy, plus minus dwieście tysięcy, a jeżeli mm, mówimy o Warszawie, Krakowie i Trójmieście, no to takie większe mieszkanie w standardzie dobrym plus, my nie mówimy tu o rynku premium, bo on jest abstrakcyjnie drogi, no to koszt wejścia w taką inwestycję z wykończeniem to jest około półtora miliona złotych, więc jak przyjmiemy, że rok czasu sprzedajemy takie mieszkanie, no to żeby zarobiło nam dwadzieścia procent, no to wynik finansowy na koniec powinien wynosić minimum trzysta tysięcy, no bo jeżeli będzie wynosił sto pięćdziesiąt, no to nie będzie tutaj opłacalności dla inwestorów, którzy chcą wejść w ten temat na dziesięć procent, bo na dziesięć procent to można szukać dobrze rentownego wynajmu, który będzie ocierał się o ten wynik, a będzie miał dużo większą płynność, tak? Będziemy mieli tą regularność wpływów, o której wcześniej wspomniałeś.
No i, no i tutaj ym, ja wolę posiłkować się kapitałem zewnętrznym w zakresie tych większych mieszkań, wykończeniu tych większych mieszkań, tylko to nie mogą być mieszkania, żeby zrobić ten wynik, tak jak powiedziałeś, to nie mogą być takie klasyczne mieszkania osiemdziesiąt siedemdziesiąt pięć metrów i cztery pięć metrów balkonu. To muszą być ciekawsze układy z właśnie z większymi tarasami czy z większymi ogródkami. Ja kilka takich mieszkań mam obecnie w ofercie. Część z nich jest na rynku wykończona, część z nich czeka na inwestorów pasywnych, których obecnie poszukuję. Tak jak wspomniałem, rezerwuję na dziesięciu procentach takie nieruchomości i czekam do samego końca. Dlaczego? Dlatego, że mam na tyle atrakcyjną ofertę dla, dla inwestorów pasywnych, ponieważ mam zafiksowaną cenę sprzed roku, sprzed półtora, więc no jest to przy takim stole, jak sobie rozmawiam z takim inwestorem, pokazując mu taką wartość nieruchomości, którą miałem wcześniej, jest to dla niego atrakcyjne i łatwiej jest mi znaleźć tego inwestora. Jestem skłonny nawet poświęcić te dziesięć procent w rezerwacji, zaoferować mu dodatkowo takie zabezpieczenie, przerzucić to mieszkanie na niego, czyli dać mu to zabezpieczenie, że ma tą nieruchomość na siebie i to dziesięć procent, które zarezerwowałem wcześniej, automatycznie wskazać mu, że okej, Słuchaj, ja wierzę w tą nieruchomość, ja jestem w stanie to dziesięć procent poświęcić. Co mi to daje? Łatwiej mi jest rozmawiać z takimi inwestorami, bo szczerze mówiąc nie mam na to czasu, żeby siedzieć z każdym po kolei i pić kawę. A dwa, dalej mam dźwignię, bo wpłacam jedynie dziesięć procent, co prawda kapitałem na końcu dzielimy się po połowie, ale mimo wszystko ta dźwignia mi dalej pracuje. A głównie tą dźwignię stosuję właśnie na małych lokalach, rezerwując na dziesięciu, dwudziestu czy nawet trzydziestu procentach, no bo dalej mam trzykrotną y, możliwość realizacji zysku na trzykrotnie mniejszym kapitale zainwestowanym od takiej jednostkowej nieruchomości. I biorąc pod uwagę te półtora miliona, o których wspomniałeś, ja mogę zarezerwować takich nieruchomości kilka, kilkanaście na przestrzeni tych osiemnastu miesięcy. Raczej dążymy do tego, że będzie mniej tych nieruchomości, dlatego że harmonogramy, które stosowaliśmy wcześniej, czyli dziesięć dziewięćdziesiąt, dwadzieścia osiemdziesiąt są coraz rzadsze i coraz trudniej jest z deweloperami rozmawiać. Dlaczego? No dlatego, że podaż jest mniejsza, dlatego, że wszyscy dobrze wiedzą, że małe mieszkania znikają z inwestycji najszybciej, więc trudniej jest się z deweloperami dogadać. Czy się nie da? Oczywiście, że się da, bo gdyby się nie dało, to byśmy tutaj nie siedzieli. Możemy negocjować takie mieszkania, jest po prostu trudniej, więc trzeba mieć silne nogi i więcej czasu na rozmowy z deweloperami.
Tutaj wspomniałeś o tych dużych mieszkaniach i zgadzam się jakby w stu procentach. Mieszkanie, jak chcecie kupić duże mieszkanie, umówmy się około stumetrowe, to to mieszkanie, mówiąc krótko, to musi być petarda. I już czy ono będzie miało ogród dwieście pięćdziesiąt metrów, czy balkon i loggię, ono musi mieć dobrą wystawę słoneczną, musi być duży przestrzenny salon, musi mieć, muszą być dwie łazienki i tak dalej, i tak dalej. Każdy wie, że jak wejdzie do tego mieszkania, to się po prostu zakocha. Mam żywy przykład, na, miałem, e, mieliśmy po dziewięć mieszkań na inwestycji, ja je wszystkie wykańczałem. Jedno z tych mieszkań miało mały balkon. Ta wada kładzie się cieniem na e, całości inwestycji i wiem, że tego mieszkania nie idzie w żaden sposób wymarżować. Mimo już jakość jest taka sama, układ pomieszczeń jest bardzo dobry, wszystko się spina, ale ci klienci klasy średniej, oni muszą mieć ściśle dopasowany produkt do swoich oczekiwań. Jeżeli jedno z tych oczekiwań nie jest spełnione, w tym przypadku jest to mały balkon, albo na przykład nie byłoby dwóch miejsc postojowych, nie byłoby osobnej e, toalety, do której się wychodzi z sypialni. Obojętnie e, jest im to, że wszystko inne działa, ten jeden mankament przekreśla inwestycje, więc ten dobór mieszkań jest dużo bardziej skrupulatny, ale trzeba zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Tak jak ogląda nas e, dzisiaj sporo osób, część z nich jest inwestorami, jakbyśmy zrobili ankietę i zapytalibyśmy, ile z tych osób inwestuje w małe mieszkania, to na stu inwestorów, na stu fliperów aktywnych, setka by powiedziała, że obraca małymi mieszkaniami. Jakbyśmy zadali pytanie tej samej docelowej e, grupie, ile z tych osób obróciło mieszkaniem powyżej dziewięćdziesięciu pięciu metrów, na rynku pierwotnym czy wtórnym, na wtórnym tych mieszkań nie ma, jaki mniej więcej procent by odpowiedział, że obracał, obraca, zrobił chociaż jednego flipa na takim dużym mieszkaniu?
No, Pamiętam, jak zadajemy to pytanie, jak jeździmy po Polsce i rozmawiamy z większą grupą osób, no to na palcach jednej ręki, można powiedzieć, zgłosiły się osoby, które obróciły więcej niż osiemdziesięcioma metrami.
Czyli przyjmijmy, że trzy do czterech procent inwestorów, którzy aktywnie działają dzisiaj na rynku, kupuje i sprzedaje małe mieszkania. I w kontekście małych, łatwo obrotowych mieszkań jest to produkt podniesionego ryzyka w kontekście tego, że ono się będzie dłużej sprzedawało. Ale w momencie, kiedy ktoś takie mieszkanie nabywa i on sobie już w ciemno na dzień dobry bukuje, że ma w, w Excelu rok czasu sprzedaży, to z drugiej strony konkuruje tylko z trzema procentami innych inwestorów na rynku. W momencie, kiedy mamy łatwo zbywalny towar, to się zgadza. Król jest tylko jeden, małe mieszkanie trzydzieści pięć czterdzieści metrów jest niepodważalnym liderem rynku, ale dla osób, które mają już jakąś historię, chciałyby zdywersyfikować swój portfel, to ja pokazuję kierunek, że nie sto procent kapitału tylko w małe, łatwo rotowalne mieszkania, niekoniecznie segment średni, który tutaj w naszej wspólnej opinii jest średni. <laughs> Mamy tutaj na myśli mieszkanie między pięćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt pięć czy osiemdziesiąt metrów i pamiętajcie, że to, co mówimy, to dotyczy ogółu. Są tak dobre mieszkania sześćdziesięciopięciometrowe na rynku dzisiaj, które sam bym kupił, ale z założenia szukam czegoś, co mnie wyróżnia, czyli oferuję produkt, na który jest popyt w Polsce, no bo teraz musimy sobie zadać pytanie, czy nie ma w Polsce ludzi, którzy chcą mieszkać w stumetrowych mieszkaniach, nie chcą mieszkać w domach, w szeregach, w bliźniakach i oczekują gotowego produktu.
No jest, ale jest ich mało. Bardzo mało.
Dokładnie, jest ich mało, ale mieszkań, które spełniają te ich ściśle określone oczekiwania, jest jeszcze mniej. Dzisiaj, wychodząc na rynek w Poznaniu, jakbym odwiedził wszystkich stu siedemdziesięciu deweloperów, którzy to budują, to nie wiem, czy bym znalazł siedem mieszkań, które byłyby takimi petardami, takimi idealnymi mieszkaniami do handlu. Po prostu ten towar jest ultradeficytowy. I chciałbym podkreślić to, że jak już znajdziecie takie mieszkanie, to warto się nad tym zastanowić, żeby to kupić. Nie każde duże mieszkanie jest super ekstra do sprzedaży, ale jak traficie tą perełkę, to będziecie bezkonkurencyjni na rynku i to też pokaże waszą siłę jako inwestorów, chociażby dywersyfikacja tego kapitału w oparciu o różny produkt.
No ale pamiętajmy, że klientów też jest mało, jeśli chodzi o takie produkty. Jest ich dużo mniej niż w przypadku tych małych mieszkań. No nie bez powodu deweloperzy te małe mieszkania budują w większej ilości. Czy robią to umiejętnie i wiedzą, kto dokładnie króluje, bo króluje mieszkanie trzydzieści pięć metrów, dwa pokoje. Czasami mamy wrażenie, że są same kawalerki. Natomiast mamy tutaj największy lejek, jeśli chodzi o stronę kupującą, bo mamy i osoby, które kupują mieszkanie na start dla siebie. Mamy osoby, które kupują mieszkanie dla rodziców, bo na przykład jeden z nich zmarł, drugi mieszka w domu. No i bo też często mam takie, tak, mamy takich klientów, jeśli chodzi o nasz portfel. Mamy wreszcie inwestorów, którzy dalej kupują na wynajem lokale, dalej jest to sport narodowy Polaków, więc pojawia się szereg osób, które chcą zainwestować kapitał w ten sposób. No i mamy też, można powiedzieć, rodziców młodych osób, studentów, którzy po prostu chcą ulokować swój kapitał, wiedząc o tym, że dane dziecko pójdzie na studia. Takich też pewnie klientów w swoim portfelu miałeś, więc jest zawsze klient gotówkowy na taki mały produkt. Na duże lokale, które są perełkami, jest ich mniej, ale też jest klient gotówkowy, prawda?
No dokładnie, mi się nie zdarzyło sprzedać klientowi kredytowemu dużego mieszkania przez ostatnie dwa lata. Raczej to dziewięćdziesiąt pięć procent jest gotówka, nawet jak komuś brakowało, to była sto dwieście tysięcy, ale to bardziej było na takiej zasadzie, czy możemy zapłacić, nie wiem, osiemdziesiąt pięć procent, a w ciągu trzydziestu dni pozostałą kwotę. To raczej nikt nie szedł w to, że będzie się kredytował, tylko była dobra wola dwóch stron, czy możemy odłożyć tą małą część transzy, nie wiem, o miesiąc czy o dwa, bo dozbierają.
Tylko tutaj moim zdaniem łatwiej jest się pomylić. Mimo wszystko, jeśli chodzi o takich osoby, które gdzieś tam liznęły flipowania, kolokwialnie rzecz ujmując, no balkon osiem metrów to jeszcze nie jest wszystko.
To nie taras.
To jeszcze nie jest wszystko, więc...
<laughs> Nie, jak najbardziej się zgadzam. To tutaj o pomyłkę jest dużo łatwiej, dlatego ten produkt, no on musi być idealny, bo w mieszkaniu czterdzieści metrów czy trzydzieści pięć, nawet jak kupicie je bez balkonu, to i tak je zbędziecie. Obniżycie cenę i tak dalej, ale w przypadku tych bardzo drogich czy drogich nieruchomości może się okazać to tak dużą tragedią, mówię tu w cudzysłowie, że albo się sprzedaż wydłuży, albo zje wam marżę. Tu trzeba się nastawić na to, że ci klienci mają całkowicie inne oczekiwania. Trzeba się wczuć w ogóle w to, co oni chcą, jaki ma być standard wykończenia. To musi być dopasowane do lokalizacji, do standardu inwestycji, do tego w ogóle, w jakim miejscu jest wasze mieszkanie w całej inwestycji. Są rozbieżności, że inwestycja kosztuje między szesnaście a dwadzieścia cztery tysiące złotych za metr, czyli mamy osiem tysięcy złotych różnicy na metrze kwadratowym w ramach jednego bloku. No nierozsądne jest kupić najtańsze mieszkanie nad śmietnikiem albo zacienione i nie polecałbym kupna najdroższego mieszkania. Z reguły ono jest wysoko wycenione, deweloper ma czas, żeby sobie poczekać na tego klienta, więc sam dobór dobrego mieszkania w ramach inwestycji premium też jest wyzwaniem.
No więc skądinąd, no właśnie, tutaj też trzeba się namęczyć, żeby taką perełkę znaleźć.
Jak najbardziej.
Ja jednak osobiście no lubię, jak coś się dzieje, lubię, jak ci klienci przychodzą, ale ja też nie lubię, co, o czym wspomniałeś, procesu samego wykończenia, więc ja w przypadku tych małych mieszkań mam tą zaletę, że nie muszę angażować zasobów ludzkich, ja ich angażuję, ale nie na moim kapitale, tylko na kapitale inwestora. Wtedy tych transakcji jest u mnie mniej i tam mogę swoją ekipę i tatę, z którym współpracuję, umieścić, natomiast swój kapitał kieruję w małe mieszkania, gdzie jedyną rzeczą, którą robię, to jest długopis, podpisuję umowy przy zakupie, umowy przy sprzedaży i to jest to, co, co, co osobiście lubię, bo nie potrafię bić gwoździa w ścianę, więc jakby mojego taty nie było, to nie wiem, jakbym sobie poradził, szczerze mówiąc, z tym wykończeniem.
Muszę powiedzieć, że bardzo mocno to uprościłeś, że używasz tylko długopisa, bo o ile znalezienie dużych mieszkań jest stosunkowo trudne, to znalezienie optymalnego, małego mieszkania też wymaga zachodu. To nie jest tak, że pójdziemy do dewelopera i powiemy, poproszę czterdziestometrowe mieszkanie z balkonem trzydzieści metrów, a deweloper powie, to super, to dziesięć dziewięćdziesiąt, panie Patryku, i widzimy się za dwa lata. No tak rynek nie funkcjonuje i ilość pracy, którą wykonujemy dla znalezienia optymalnego produktu. Pamiętamy, że optymalny produkt do handlu to nie jest najlepszy produkt do mieszkania dla mnie, to nie jest najlepszy produkt, bo mi szwagier powiedział, że to jest idealne miejsce i tam się będzie super mieszkać. Optymalny produkt musi spełniać szereg y, czynników, żeby był wartościowy dla przyszłego inwestora, dla przyszłego najemcy, czy da się go podzielić, czy to jest rozwojowa lokalizacja i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I musimy to jeszcze wszystko nałożyć na cenę.
No ja, ja jeszcze podróżować lubię, no i nie bez powodu wymyśliliśmy w markę F N P, no bo podróżujemy po Polsce, ja nie chcę zamykać się na Poznań, więc no inwestuję w całej Polsce, więc finalnie gdzieś te mieszkania są. Gdzie się znajduję? No czy w Warszawie, czy w Krakowie, czy we Wrocławiu. Zawsze coś tam się z, ma- z małych mieszkań yy, znajdzie. No, biorąc pod uwagę też yy, fakt, że yy, w Polsce średnio buduje się ponad sto tysięcy mieszkań, więc produkt jest. Jeszcze jedna rzecz, która jest ciekawa, biorąc pod uwagę fakt, że mam ten lejek, to wiem, czego u ciebie nie ma, bo ty bazujesz na większych mieszkaniach, a co ja mam? Bo ja potrafię jednemu klientowi sprzedać kilka mieszkań. Ty wątpię, że znajdziesz osobę, która kupi od ciebie jedno duże mieszkanie, potem drugie, bo ja często mam tych inwestorów. Sprzedałem jedno małe mieszkanie, takiej osobie to mieszkanie się spodobało, no i zadzwoniła do mnie: panie Patryku, no z racji tego, że wiem, że pan nie robi tego jednostkowo, jednego mieszkania pan nie sprzedaje, ma pan coś jeszcze ciekawego? No i tak od sprzedaży do sprzedaży, więc wtedy w ogóle mamy tą sprzedaż ułatwioną. Hitem było fakt, jak brat sprzedawał jednej osobie trzy mieszkania na tej samej inwestycji, podzielił sobie sprzedaż. Zresztą ja o tym mówiłem na naszym kanale na YouTubie przy procesie sprzedaży, gdzie najpierw zakupił taki, taka osoba zakupiła mieszkanie dla córki, potem brat stwierdził, że no z racji tego, że klient no był majętny, dlaczego nie masz sobie kupić drugiego mieszkania na wynajem obok, córka będzie przy okazji doglądała inwestycji, na co się zgodził. W sumie stwierdził, że to dobry, dobry, jasny i logiczny argument. Po czym stwierdził, że w sumie jak ma kolegów, to dlaczego nie, nie zapyta, czy ktoś z kimś nie chciałby współdzielić tego najmu, więc tak finalnie sprzedał trzy mieszkania jednej osobie.
No, tu się zgadzam, ten klient na dziewięćdziesiąt dziewięć procent do mnie nigdy nie wróci, ale to myślę, że każdy musiałby indywidualnie skorelować ze swoimi celami. Załóżmy, że mamy cel milion złotych. Czy milion złotych rocznie na flipach to jest dobry wynik?
No, no tak, tak.
Myślę, że dla większości osób, które nas słuchają, jest co najmniej satysfakcjonujący. To mi wystarczy, że zrealizuję trzy flipy w ciągu roku, obsłużę trzech klientów, żeby zrealizować milion złotych. Żeby taki wynik wykręcić na małych mieszkaniach, to tej pracy godzinowo, jednostkowo trzeba wykręcić dużo, a ilość spotkań będzie się ocierała pewnie o dwieście. Więc zawsze ważymy to do nakładów pracy, przede wszystkim do zasobów kapitałowych, którymi dysponujemy i do celów, które sobie wyznaczamy.
No ale można to też rozbić na... Y, oczywiście zarobi się mniej, ale lubię współpracować z osobami, bo dzięki temu może trochę mniej zarobię jednostkowo na mieszkaniu, ale oszczędzam przy tym, przy tym drugą, szalenie ważną walutę, jaką jest czas.
No to mówisz, że lubisz tak spać spokojnie, że to wszystko tak się pięknie spina, spina, ale tego towaru nakupisz czterdzieści w roku na systemie dwadzieścia osiemdziesiąt, trzydzieści siedemdziesiąt na dźwigniach, no i, i co dalej, tak? To jest y, dla większości inwestorów porażająca liczba zrealizowanych transakcji i na sto procent pojawia się pytanie w głowie naszych widzów, co będzie, jak się nie sprzeda? Jedno mieszkanie? Okej, to wezmę kredyt. Dwa mieszkania to pożyczę od szwagra. No ale te mieszkania idą w ilości naście co najmniej w każdym roku, czyli wychodzi uśredniając, że musi sprzedać mieszkanie co dwa tygodnie. Nie co dwa tygodnie, co ja gadam, dwa, dwa mieszkania na miesiąc, to co dwa tygodnie, dobra.
No, no tak, no tak, dobrze.
<laughs>
No okej, no wiesz co, no dlatego właśnie wymyśliłem sobie tą strategię z układaniem nieruchomości i zarządzania kapitału w czasie po to, żeby, żeby mieć pewne zabezpieczenie i żeby właśnie spać spokojnie. A połowę kapitału wykładam na gotowe tematy, które wyszukuję z rynku, też małe, jeśli chodzi o mój kapitał. Ewentualnie część z tego yy, wrzucam na rezerwację większych nieruchomości, ale to jest jakiś mniejszy odsetek. Jak dobrze wiesz, mały gotowy produkt to jest produkt, którego na rynku nie ma. Więc obracam tym małym mieszkaniem w szybkim tempie. Szybkie tempo mam na myśli tutaj do trzech miesięcy. To nie musi być wykończone mieszkanie. Często obracam mieszkaniem w stanie deweloperskim, małym mieszkaniem, no bo nie ma tego gotowego produktu. Klient wejdzie, będzie mógł dotknąć ścian w ogóle. Pierwszy raz zobaczy małe mieszkanie na oczy, jak wcześniej tego nie kupował, bo tak to musi kupić kartkę papieru i jakieś zapewnienie dewelopera, że to wybuduje. Ja natomiast mam gotowy produkt, więc ja ustawiam sobie takie nieruchomości co sześć miesięcy w czasie. Trzy miesiące mam na sprzedaż, ewentualnie trzy miesiące dodatkowo na jakiś poślizg ze strony dewelopera, czy też y, może zorganizowanie jakiegoś kredytu hipotecznego ze strony klienta, ma wtedy więcej czasu. I te sześć miesięcy ustawianie takich mieszkań daje mi to, że w przypadku, kiedy nawet musiałbym wykupić taką nieruchomość, czy te kilka nieruchomości, bo teraz ja to robię tak, że no mam kilka nieruchomości po prostu w jednej inwestycji na teraz, kilka na za sześć miesięcy, kilka na za dwanaście, kilka na za osiemnaście. Nawet jeżeli dojdzie do wykupu, no to ten pierwszy korowy kapitał, który mam, te, te pięćdziesiąt procent, daje mi to zabezpieczenie, że to idzie tak ze mną w chmurze przez ten cały proces, prawda? Więc mam sześć miesięcy na sprzedaż pierwszego, te, ten kapitał natomiast jeżeli sprzedam, przerzucam na kolejne mieszkanie za sześć miesięcy, jeżeli się nie sprzeda.
Mhm.
Natomiast zawsze w umowie negocjuję możliwość zbycia tych nieruchomości w czasie i z reguły to się dzieje. Ale zawsze to zabezpieczenie jest. Powiem szczerze, zdarzyło mi się w karierze raz nie dopiąć tematu. Wziąłem siedem mieszkań w jednej inwestycji. Na szczęście na pięć miałem na wykup, więc z dwoma musiałem sobie jakoś inaczej poradzić, bo właśnie zapewniło mi to, to schematyczne działanie. Ale były to nietuzinkowe, dziwne lokale, bo były już troszeczkę większe niż małe, nie trzydzieści pięć metrów, nie czterdzieści, nie czterdzieści pięć nawet, a pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć metrów, więc w dobie moim zdaniem obecnych realiów, myślę, że możemy sobie to już podsumować, jeśli chodzi o tą strategię, małe mieszkanie no zawsze się obronią. Jeżeli popełnisz błąd na dużych lokalach w obecnych realiach, czyli kupisz jakieś siedemdziesiąt metrów, sześćdziesiąt pięć, a nie będzie Nie będzie zdolności kredytowej u Polaków, będą jakieś dziwne programy rządowe, które są obiecywane, nie wiadomo czy wejdą, a rynek kredytowy obecnie umarł na chwilę, nie wiadomo kiedy wróci, no to małe mieszkania, jak wiesz, no nie ma ich na rynku.
Czyli reasumując, małe mieszkania mało zarabiamy, duże mieszkania dużo zarabiamy. Wszystko zależy od naszej indywidualnej strategii. A jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, to zachęcam Was. Tutaj poniżej macie link do darmowego szkolenia na temat inwestowania na rynku pierwotnym. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Cześć!